Exodus w nieznane. Jest pogodny dzień, piątego lipca tysiąc osiemset trzydziestego ósmego roku. W tym słonecznym świetle stary, drewniany kościół w Klępsku jawi się jeszcze piękniejszym niż zazwyczaj. Najpierw pojedynczo, a potem większymi grupami na kościelny plac przybywają mieszkańcy Klępska, a także okolicznych wsi powiatu sulechowskiego. Przyszli na nabożeństwo. Ale dzisiejsze luterańskie nabożeństwo w Starym Zborze jest odmienne. Panuje nastrój powagi i podniecenia. Jaka jest tego przyczyna? Skąd te odświętne stroje i po co bagaże? Walizki, kosze, tobołki. Zabrali, co mieli najcenniejszego, a niektórzy nawet pędy winnej latorośli hodowanej na nasłonecznionych stokach. Rozpoczyna się nabożeństwo. Zbór pełen ludzi. Zebrani w klępskim zborze nie mogą się zgodzić z koncepcją utworzenia jednego kościoła państwowego łączącego luteranów i kalwinistów, podejmowaną od tysiąc osiemset siedemnastego roku przez panującego króla pruskiego Fryderyka Wilhelma trzeciego. Pragną uniknąć prześladowań religijnych, więc wybierają emigrację do dalekiej Australii. W końcu i pastor wsiada na wóz, dając znak do wyjazdu. Emigranci, żeby opłacić podróż, musieli wyzbyć się swego majątku, choć tego, co mieli, było tak niewiele. Ale wyjeżdżają do Australii, bo wierzą, że tam, za wielką wodą, czeka ich lepsze, dostatnie życie, wolne od religijnych prześladowań. Zostawiają za sobą wieś Klępsk z prochami przodków pochowanych na pobliskim cmentarzu. Ostatni raz patrzą na pola i łany zbóż.
Ludzie wysiadają z wozów i kierują się w stronę nabrzeża. Tłum gęstnieje. Są tam bowiem także i odprowadzający. Następuje wzruszająca chwila pożegnań. Barki już czekają.
Michał, piętnaście osób jest!
Po sprawdzeniu obecności nareszcie czas na posiłek i odpoczynek. Bigos wspaniały. Wiadomość, że podpłynął angielski statek Prince George, elektryzuje emigrantów. Nadchodzi decydujący moment. Jeszcze ostatni łyk kawy i przejście na statek. Wchodzą powoli, podając kapitanowi do sprawdzenia paszporty i kierują się na górny pokład.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Emigranci dopłynęli do Australii. Tam, w pobliżu miasta Adelaida, założyli miejscowość, którą nazwali Neue Klemzig. Dali początek kościołowi luterańskiemu w Australii. W dolinie Barossa powstały winnice.